To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Chiny zwiększyły budżet na zbrojenia o ponad siedem procent. Od kiedy władzę w Pekinie sprawuje Xi Jinping, wydatki na obronność wzrosły ponad dwukrotnie. Według danych Międzynarodowego Instytutu Studiów Strategicznych w Londynie wydatki Chin na zbrojenia rosły nieprzerwanie od trzydziestu lat.
To jest trend, który widzimy tak na dobrą sprawę od lat osiemdziesiątych. I gdybyśmy przy każdej okazji co roku na ten temat się zastanawiali, czy wzrost wydatków zbrojeniowych chińskich o kilka procent spowoduje automatycznie większą agresywność polityki chińskiej, no to pewnie tak, ale to jest proces rozłożony na wiele, wiele lat. Ogłoszenie cyfry siedem procent w tym roku nie jest niczym przełomowym, zresztą podobne dokładnie plany, czy nawet takie same w ubiegłym roku były zgłoszone, a polityka chińska nie stała się bardziej agresywna na arenie międzynarodowej, z wyłączeniem może Morza Południowochińskiego i kwestii konfliktu z Filipinami.
Mówi doktor Adrian Brona z Instytutu Bliskiego i Dalekiego Wschodu Uniwersytetu Jagiellońskiego. Do planów Pekinu odniósł się rząd Japonii, który wyraził poważne zaniepokojenie zbrojeniami. Zgodnie z planami Xi Jinpinga chińska armia ma przejść pełną modernizację do dwa tysiące trzydziestego piątego roku.
And sing the national anthem.
W raporcie referowanym przez premiera Chin przed ogólnochińskim Zgromadzeniem Przedstawicieli Ludowych, czyli parlamentem, po raz kolejny zrezygnowano też ze sformułowania pokojowe w odniesieniu do zjednoczenia z Tajwanem.
Moim zdaniem przede wszystkim wykreślenia odwołania do pokojowego zjednoczenia z Tajwanem jest elementem pewnej gry psychologicznej, którą Pekin stosuje wobec wyspy. Przez dekady w Chinach uważano, że rzeczywiście możliwe jest takie dogadanie się z władzami tajwańskimi, które doprowadzi do powolnej, ale jednak integracji obu bytów. Jednak teraz, gdy rządzi Demokratyczna Partia Postępowa na Tajwanie i trzecią kadencję z rzędu kandydat tej partii będzie pełnił na stanowisku prezydenta, no Chiny muszą w jakiś sposób zaostrzyć swoją retorykę, żeby pokazywać swoje niezadowolenie.
Wojna jednak jest mało prawdopodobna, między innymi ze względu na gospodarcze znaczenie tajwańskiego przemysłu półprzewodnikowego dla całego świata, w tym Pekinu.
Możemy się spodziewać różnego rodzaju mniejszych incydentów i prawdopodobnie takim najbardziej dyskutowanym scenariuszem jest po prostu blokada, czy to częściowa, czy całościowa blokada portów tajwańskich i to już by była bardzo duża eskalacja, ale to jest nadal bardzo mało prawdopodobny scenariusz moim zdaniem. Raczej możemy się spodziewać dalszych wlotów na terytorium Tajwanu sił powietrznych chińskich, być może większej intensywności szkoleń czy manewrów wojskowych Chin w cieśninie tajwańskiej.
Dodaje doktor Adrian Brona. Tajwan wezwał Chiny do zaakceptowania faktu, że pozostają od siebie niezależne oraz do budowy zdrowych relacji. Zapowiedział też zwiększenie intensywności ćwiczeń wojsk rakietowych.
To było Espresso z Układem Sił. Zapraszamy również do słuchania i oglądania naszych dłuższych form na YouTube i w Spotify oraz czytania analiz i artykułów na w w w kropka układ sił kropka p l i w papierowej wersji magazynu.